Drodzy, jak widzicie, kolejny odcinek dzisiaj wlatuje z E czterdzieści sześć. Nie za wiele się tutaj zmieniło pod maską. Jak widzicie, w tej chwili silnik jest już budowany, tak bym to nazwał. Doszedł tutaj filtr stożkowy i w tym momencie samochód odpala, ale nie ma tutaj bardzo reakcji, gdyż uszkodzony jest przepływomierz. Także jak ktoś nie wie, to ten element jest uszkodzony. No i w zasadzie mógłbym powiedzieć, że silnik jest praktycznie złożony na sto procent, ale jeszcze kilka detali tutaj brakuje. Na tą chwilę również czekamy, czekamy na takie kolanka, które tutaj będą przychodziły do kolektora. One zostały zamówione przed świętami. Dzisiaj jest równy tydzień po świętach. Nie dotarły niestety, więc nie możemy zrobić, nie możemy tego silnika, nie możemy tego poskładać. Także myślę, że chyba tyle na ten moment. Tu widzicie, jeszcze wydech sobie leży, nie został jeszcze w żaden sposób zrobiony, a będzie przerabiane. No i co, komputer w środku, błędy sczytane, uszkodzona przepływka. No i co, trzeba dzisiaj tą przepływkę będzie zamówić i mamy kolejne parę dni, zanim to wszystko do nas dotrze. No ale tak jak obiecałem wam, że jakiś tutaj, jakiś tutaj materiał do was wleci, więc po to też nagrywam, po to też pokazuję i wyjaśniam. Damian, a co, co zostało? Czekamy w sumie na te kolanka tylko do tego tłumika, nie?
No i tyle, no.
No i co? I jak te kolanka dojdą?
No i przepływomierz musimy zmienić, nie?
No tak, no to przepływomierz to właśnie wspomniałem, że przepływomierz jest, jest do wymiany. No i co? Jak ten przepływomierz dojdzie, kolanka dojdą, to teorety-, teoretycznie można go już odpalać i co? I można już teoretycznie próbę...
No wiesz, tak naprawdę przód już jest gotowy, nie? Tu już jest tyle.
No wiem, no ale...
No ale no nie będę składał, no bo będzie łatwiej po prostu uspawać wydech, nie?
No tak, no to wiadomo, no tam od spodu...
Ale no czekamy teraz tylko na wydech i tyle.
Tak, czyli tak, słyszeliście i tu od spodu również to wszystko jest poskładane.
No jedynie co, no jeszcze stabilizator jest do wymiany, no ale to, to jest dosłownie trzy minuty, no.
No, no to co? No bo ja wspomniałem, że jest przepływka do zrobienia. Są te kolanka tutaj do kolektora. E, tak mówisz, jeszcze ten stabilizator. Na tą chwilę, no co, on odpala, tylko...
No reszta wyjdzie w praniu, nie? No pojeździmy.
No reszta, no tak, no to wiadomo, reszta wyjdzie w praniu. Na, na tą chwilę e, odpala i teoretycznie jakiś tam metr by mógł zrobić, nie?
No nie, to już rusza, nie? Wszystko.
No, no ale tak, jak Często się niestety dzieje, wychodzą kwiatki. W tym wypadku kwiatkiem okazał się właśnie przepływomierz, bez którego nie możemy zrobić żadnej jazdy próbnej.
No tak minut, że bez przepływu miecza tu nie reaguje gaz, nie? I to nie zrobisz nic.
No, czyli, no ale to powiedzmy jakiś tam po podwórku zobaczyć, potoczyć się, czy on w ogóle rusza, no to można by było zrobić, nie? I ten wybierak, wybierak od biegów też jest już ogarnięty, nie? Tam delikatnie ta czwórka haczyła, ale to no, no wiadomo, no to dopiero trzeba będzie potestować.
No ale to się zobaczy przy jeździe.
Na testach wyjdzie wszystko, co tu zostało jeszcze zrobione. Na pewno jest to jeden z trudniejszych zabiegów, bo wrzucić sobie silnik tej samej, powiedzmy, taki, który został wyjęty, wrzucić w to samo miejsce i pospinać to wszystko, to nie jest problem, tylko tutaj jest już, jak widać i o czym zresztą mówiłem, wymiana w ogóle motora na, motoru na taki, który w tym modelu nie występował, nie? Więc sama, sama praca była, trwała i trwała, bo wiadomo, zanim te graty poprzychodziły, zanim my też sobie pozbieraliśmy coś, pokompletowaliśmy. Też, o, zapomniałem właśnie, jeszcze klimatyzacja nie jest ogarnięta, nie?
No ale to przewody jeszcze, nie? Musimy zamówić przewód jeden.
No, no i... No ale to powiedzmy, że bez klimatyzacji, bez przewodu można go odpalić, nie? To, to można po prostu... To chodzi o to, żeby teraz zobaczyć, czy on w ogóle... Jak to będzie się zachowywało, ale sama bryła tego silnika jest tutaj... Fajnie robi to wrażenie, bo jest jednak duże, nie? Wypełnia całą tą komorę. Także moi drodzy, jak słyszeliście z opowieści, parę rzeczy jeszcze zostało do dopieszczenia, na parę rzeczy będziemy musieli niestety poczekać. Parę rzeczy nas uziemiły, gdyż te przesyłki są jakie są, święta do tego były. No i co? Myślę, że chciałem zakończyć ten materiał w tym odcinku, a coś czuję, że przeciągnie się jeszcze o jeden. Nie mam pojęcia, kiedy to wszystko poprzychodzi, jak tu będzie z czasem, bo też nie tylko to się robi. Więc jak przyjdzie, odpalimy, zrobimy jazdę próbną, to myślę, że to już będzie zakończenie tego materiału, całego tutaj swapu. Także widzimy się w kolejnym materiale. Słuchajcie, jeszcze zanim się pożegnamy na dobre, w dziewiątym czy w ósmym odcinku, to jeszcze chciałbym tutaj Wam opowiedzieć o przeróbce, przeróbce wiązki. Dobra, to może Ty, Damian, powiedz coś o tej przeróbce wiązki. Pokażemy to, nie?
No co, tylko tyle kwestia tego, że doszły kable, nie?
No tak, ale tutaj, jak widzicie, tutaj jest...
Zrobiło się ciaśniej, no na pewno. To jest, ta, to jest cała instalacja od, od pedału gazu. Trzeba było się wpiąć w sterownik. Tak samo jest od... No to jest ogólnie instalacja silnika od cewek, trzeba było się wpiąć tak samo. I tu jest dołożona instalacja.
Tak, czyli tego makaronu, tego makaronu, no tak, ale tego makaronu tutaj jest zdecydowanie więcej.
Wszystkiego. No, no ogólnie zrobiło, zrobiło się ciaśniej, nie?
I samo to, żeby, tak jak widzicie tutaj, polutować te kable, dojść co jest co do czego, nie jest łatwym zadaniem. Więc to też nie jest tak, że sobie wypniecie, gdzie wam się pasuje, albo czerwony z czerwonym, to na pewno nie będzie tak, że mają być razem ze sobą, bo w tym chyba wypadku nawet tak nie było, nie?
No to widzisz, no wszystkie schematy.
Czekajcie, jeszcze schemacik wam pokażę. Zobaczcie tutaj, tutaj na przykład na schematach.
To jest ogólnie cały schemat, gdzie trzeba było to wpiąć, nie? To na to też trzeba było poświęcić trochę.
No jak widzicie, tych rubryczek, opisów, opisów jest naprawdę, jest naprawdę bardzo dużo i przede wszystkim, czy można zrobić to w takim garażu, w którym nie ma jeszcze jakichś warunków, nie mamy podnośnika, nie ma tutaj różnych, nie wiem, warsztatowych takich gadżetów, które możecie widzieć na niektórych, w niektórych punktach.
No jest tego trochę.
Jak najbardziej okazuje się, że jest to wykonalne.
No trzeba wiedzieć, co się robi tylko.
Dokładnie. Umiejętności, a nie miejsce. Często kiedyś takie samochody budowało się, jak to w przysłowiowym można powiedzieć, stodole i również jeździły. Również poleruję samochody też obecnie w tym garażu, w blaszaku, tak to można nazwać. I myślę, że klienci wracają, więc też są zadowoleni. No ale to nie dzisiaj o tym, nie dzisiaj o tym ten materiał. Teraz możemy się pożegnać i widzimy się w kolejnym materiale.